Praktycznie każdy chce dziś dobrze wyglądać, jednak nie każdemu chce się poświęcić na to czas i wysiłek związany z osiąganiem konkretnych celów, zarówno zdrowotnych, sylwetkowych czy sprawnościowych. Temat jest o tyle ciekawy, że z każdej strony atakują nas niemalże wszelkiej maści coachowie i innego rodzaju spece, którzy ledwie coś tam ze sobą z mniejszym czy większym sukcesem osiągnęli, a już próbują doradzać innym, uważając się za guru w temacie. Jak jednak, bez względu na to, czy skorzystasz z ich pomocy, czy nie, poradzić sobie w temacie, gdzie tak naprawdę tylko i wyłącznie ty możesz być odpowiedzialny za swoje zdrowie, wygląd i sprawność. Co jest tak naprawdę twoim największym problemem? Posłuchaj tego odcinka, a przekonasz się sam. Siła Zdrowia to podcast, w którym rozmawiam na temat sprawdzonych przeze mnie sposobów na poprawę zdrowia, mądry i efektywny trening, konkretne i trwałe zmiany w stylu życia, Twojego nastawienia i sposobu myślenia.
Can't get you out of my mind.
Zapraszam do kolejnego odcinka.
It's like I feel it for the first time.
Łukasz Dmytrowski.
Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony Łukasz Dmytrowski, trener CrossFit Level 2, Box 74 Świdnica od już prawie 9 lat. Wasz sojusznik w walce o lepsze zdrowie, o lepszą kondycję i wszelkiego rodzaju tematy związane z życiem na większym, lepszym poziomie, większymi możliwościami zarówno fizycznymi, jak i psychicznymi, tak żeby po prostu lepiej cieszyć się życiem. Jeżeli jeszcze nie miałeś okazji słuchać mojego podcastu, nie wiesz do końca, o czym tutaj mam zamiar rozprawiać, to polecam poprzednie odcinki, jest już ich ponad 100, a tutaj dziś mamy odcinek numer 103, w którym porozmawiamy sobie o głównym problemie, jaki dotyka osoby, które zaczynają bawić się w grę zwaną fitnessem, zdrowym odżywianiem, czymkolwiek innym, sportem, jakąkolwiek by nie była to dziedzina, ale chcąc podejść do tematu na zasadzie poprawy własnego samopoczucia, czy nawet gubienia jakichś zbędnych kilogramów, albo nawet i może przybierania masy ciała, budowania jakichś mięśni, zawsze pojawia się cała masa różnego rodzaju problemów, które, no mówiąc pokrótce, są bardzo drażliwe. Ten temat dziś będzie bez żadnego owijania w bawełnę, więc jeśli masz słabe nerwy, to dopij sobie kawkę, zanim zaczniesz słuchać, ewentualnie zaparz drugą w trakcie. Tak więc bez żartów wchodzimy tutaj na nieco grząski grunt, jednak mam nadzieję, że to, co powiem dzisiaj, pomoże wielu osobom w popularnym dzisiaj samorozwoju związanym z naszą sylwetką, kondycją, zdrowiem itd. A więc, co to za główny problem? No jest ich tak naprawdę, można powiedzieć, kilka, w zależności od tego, kto do czego tak naprawdę dąży, jednak jedną z największych przeszkód, jaka stoi przed nami, gdy zaczynamy walczyć o właśnie to lepsze zdrowie, lepszą kondycję, o lepszą sylwetkę, jest fakt, iż nie chcesz zaakceptować, że konieczne będą zmiany. Chcesz w zasadzie Osiągnąć coś, ale tak naprawdę bez poświęcania dużej ilości energii, dużej ilości samozaparcia. Chcesz osiągnąć rzeczy, które widać na ekranie komputera u innych ludzi, które wydają się być proste, ponieważ no tak naprawdę widzisz zdjęcie numer 1 i zdjęcie numer 2 i okazuje się, że pomiędzy tymi zdjęciami, mimo iż często upłynęło różnie, czasami kilka, kilkanaście tygodni, co nie zawsze jest dobrym sposobem na osiągnięcie tego, na czym nam zależy, a czasami wiele, wiele lat ciężkiej pracy, której ty tak naprawdę nie widzisz. Żyjemy dzisiaj w świecie social media, gdzie wszystko jest tak proste, na wyciągnięcie ręki, dostępne dla każdego, a jednak niestety konieczne są często bardzo gruntowne i daleko idące zmiany w Twoim stylu życia, jeżeli zależy Ci na tym, aby osiągnąć to, o czym marzysz, czyli piękną sylwetkę, dobre zdrowie. Tak jak powiedziałem, są to procesy, które trwają często wieloma laty i nie da się tego przyspieszyć, bo ktoś tak sobie po prostu postanowi, a komuś innemu się udało. Być może różnią nas różne czynniki, takie jak genetyka, jak poświęcenie, jak ilość czasu, którą jesteśmy w stanie przeznaczyć na to, co robimy i nie jesteśmy w stanie przebrnąć przez to wszystko szybciej niż w pewnym stopniu, jeżeli poświęcimy na to większą ilość czasu. Tak więc pierwszą rzeczą, którą każdy z nas musi zaakceptować, jest fakt, że aby w pozycji, w której znajdujesz się dzisiaj, w zależności od tego, jak daleko od swojego celu się znajdujesz, będzie niestety konieczna albo stety zmiana. Dlaczego może być to pozytywne? Ponieważ jeżeli robisz coś źle, masz w swoim życiu wiele rzeczy, które nie kontrolujesz, nie do końca zdajesz sobie sprawę z tego, co powoduje, że jesteś tam, gdzie jesteś i nie możesz z tej pułapki niemalże wyjść, to bardzo dobrym sposobem właśnie będzie przemodelowanie swojego życia, dokonanie wielu istotnych i zasadniczych zmian. Często bywa tak, że ludzie już podjęli w głowie decyzję, że chcą coś osiągnąć, chcą coś zrobić, aczkolwiek głęboko w swojej podświadomości nadal tkwią przy tym swoim starym, nazwijmy to, życiu, który jednak zawiera w sobie elementy, których to nowe życie, nowa sytuacja zawierać nie może. Nie wiem, jednym z takich przykładów może być tutaj na przykład sytuacja, w której jesteś osobą jeszcze dość młodą i często uczęszczasz na jakiegoś rodzaju imprezy, balangi, ale w pewnym momencie stwierdzasz, że jednak gdzieś ten brzuszek się coraz większy robi i zastanawiasz się nad tym, aby dokonać jakichś zmian, żeby pozbyć się. Jednak wszelkiego rodzaju działania, które będziesz podejmować, na niewiele się zdadzą, jeżeli nie przyjmiesz do wiadomości, że tak naprawdę jednym z głównych czynników, który powoduje to, że zaczynasz tyć, jest najprawdopodobniej również to, że uczestniczysz w wielu zakrapianych często dość mocno alkoholem imprezach. I czasami bywa tak nawet, że ludzie, którzy już dość mocno sobie poimprezowali, zmieniają to, ale nadal gdzieś tam w tygodniu pojawia się to jedno czy dwa piwka, które mocno nas trzymają przy tym starym stylu życia. Do tego gdzieś tam się piwka pojawiają dodatkowe jakieś przekąski i tak naprawdę ta zmiana jest dość niewielka, nieistotna. Kumulują się te nadmierne kalorie i nasza sylwetka nie zmienia się w takim stopniu, jakbyśmy chcieli. Oczywiście można byłoby tu wiele innych przykładów dla osób, które chcą przybrać na masie, czy chociażby zwiększyć siłę, to na pewno trzeba byłoby spojrzeć indywidualnie na każdą sytuację, na każdego człowieka z osobna. Jednak zmiana jest zawsze tą składową naszego życia, która powoduje, że możemy iść w nowym kierunku. Najczęściej lepszym i często też, jeśli robimy to świadomie, w tym, w którym sami sobie zdecydujemy.
Drugą rzeczą, która składa się na ten właśnie nasz główny problem, jest to, że nawet gdy już zaakceptujemy, że ta zmiana jest konieczna, to nie chcemy szukać rozwiązań, ale cały czas koncentrujemy się na problemach. Problemem bywa na przykład brak mobilności u wielu osób i nie chcą one przyznać same przed sobą, bo już przede mną nie muszą na przykład, gdy trenują, bo ja widzę to, że mają ten problem, że jest to problem. To jest też główny, <laughs> powtarzam w kółko to słowo, ale problem, główna przeszkoda w tym, aby pójść naprzód. No bo jeżeli chcemy wykonać jakiś zdecydowany progres, a jesteśmy zablokowani w pewnym sensie, jeżeli chodzi o naszą ruchomość naszych stawów, no to nie będziemy w stanie podnosić większych ciężarów. Można to bardzo łatwo porównać do samochodu, który jeżeli jest jakiś jeden element jego dość mocno niesprawny, dajmy na to zawieszenie, i będziemy chcieli szybciej jeździć nim, no to najłatwiej będzie poprawić tę sytuację, jeżeli poprawimy to zawieszenie, naprawimy wszelkiego rodzaju jakieś niedogodności i usterki, które powodują, że przy większej prędkości ta jazda staje się niebezpieczna. Tak samo jest właśnie z naszym organizmem. Więc zamiast szukać problemów, zamiast koncentrować się, że tak jest i niewiele da się zrobić, trzeba zaakceptować to, że da się zrobić, jakkolwiek niewiele może wydawać się na początku, że działamy, że osiągamy, to rozwiązania, które będą coraz to nowsze się pojawiały, jeżeli zaczniemy ich szukać, będą sprawiać, że każda drobna nawet forma odniesienia sukcesu i poprawy tej ruchomości, dajmy na to, jeżeli się uczepimy tutaj tego problemu, będzie wyraźnie coraz mniejsza. Z tym, że trzeba, tak jak poprzednio mówiłem, liczyć się z tym, że jest to proces rozłożony w czasie i nie będzie on postępować zbyt szybko, szczególnie jeżeli nie poświęcimy tutaj się nieco bardziej i nie poświęcimy na to więcej czasu. Kolejną rzeczą jest również brak otwierania się na to, co mówią inni, czyli również jakby można było powiedzieć pewnego rodzaju szukanie rozwiązań, szczególnie u osób, które są bardziej doświadczone, które często już osiągnęły to, na czym Tobie zależy. Jeżeli najszybszą drogę szukasz do osiągnięcia swojego celu, to najłatwiej jest właśnie zapytać kogoś, kto już tą drogę pokonał. Po co, jeżeli szedłbym w góry, miałbym wyznaczać nowe szlaki na szczyt, jeżeli już ktoś to przede mną zrobił i wykarczował tą trasę, gdzieś tam ułożył pewnie jakieś skały, które pozwalają mi wejść niczym po schodach na szczyt dużo szybciej, niż przedzierać się przez te gałęzie wszystkie i przecinać to własnoręcznie. Więc to jest taka dość fajna metafora, ale niestety wiele osób zapomina o tym i próbuje na nowo wymyślać koło w sytuacji, gdzie praktycznie wszystko już w świecie fitnessu, w świecie zdrowia, w świecie odżywiania, praktycznie, bo jeszcze pewnie znajdą się nowe jakieś schematy i podejścia, które w najbliższych latach i dalej będziemy o nich słyszeć, ale większość już rzeczy mamy dość mocno opanowaną, więc nie należy się tutaj zajmować tym, co już inni zrobili, a raczej skorzystać z tych doświadczeń i wyciągnąć z nich wnioski, zapytać o podpowiedzi, które mogą sprawić, że zamiast 2-3 lata do pewnych rzeczy dojdziemy w 2-3 miesiące. I to jest ten brak otwarcia się na to, co mówią inni, brak słuchania się sygnały, które gdzieś tam inni nam wysyłają, szczególnie jeśli to jest współpraca z trenerem, za którego na przykład płacisz. To troszeczkę moim zdaniem zmarnowany czas, jeżeli nie korzystasz z tej współpracy i nie zwracasz uwagi na to, co trener ci podpowiada. A niestety tak się często dzieje, wiem to z doświadczenia, Widzę, że ktoś chciałby, mówi, wszystkie sygnały na niebie i ziemi pokazują, że tak, tak, zależy mi, ale jednak już te prawdziwe działania, czyli to, co najbardziej daje nam odczuć, że ktoś rzeczywiście czegoś chce, czyli właśnie jego działania, no niestety są takie dość mizerne, mało regularne i niezbyt zaangażowane. I to daje o sobie samo znać, że taka osoba tak naprawdę jej nie zależy aż tak bardzo, jak to tylko mówi. Innym problemem, który jest tak naprawdę tutaj, jak całe to zagadnienie, o którym dzisiaj rozmawiam, całościowo składa się właśnie na ten brak sukcesu, jest traktowanie swojego ciała jako takiego dziwnego jakiegoś narzędzia, tworu, który pomimo Twoich zaniedbań, pomimo tego, że nie robisz tego, co powinieneś, to oczekiwałbyś od swojego organizmu, że będzie on wykonywał to, czego od niego oczekujesz, ale samodzielnie nie dajesz od siebie nic. To tak jak we współpracy z innym człowiekiem. Jeżeli, dajmy na to, mamy spółkę z kimś i oczekiwalibyśmy, że ma ona przynosić jakieś profity, sukces odnosić, to z jednej i z drugiej strony powinny być jakiś wkład, jakaś praca wykonana. A tutaj my, oczekując od własnego organizmu, że on będzie dawał nam 100% możliwości, będzie ciągle energii miał dużo, będzie wyglądał dobrze, nie robiąc jednak nic samodzielnie innego, nowego, takiego pożądanego, no nie jesteśmy w stanie osiągnąć czegokolwiek, ponieważ nasz organizm jest tylko i wyłącznie zależny od tego, co mu damy, od tego, co mu zapewnimy. Czyli jeżeli chcę szybciej się regenerować, chcę być gotowy na kolejny trening, to muszę spędzić ileś czasu na rozciąganiu, na rozluźnianiu, dobrze się wyspać, pozwolić mu się zregenerować, odżywić go. Jeżeli ja w ogóle nie przykładam się do tych zagadnień, w żadnym stopniu nie poświęcam na to swojej energii takiej myślowej, mentalnej, ani fizycznie później nie angażuję się w te tematy, no to ciężko jest oczekiwać, żeby moje ciało ani dobrze wyglądało, ani dobrze się czuło, ani dobrze też funkcjonowało pod obciążeniem, jakim będzie trening. Więc nie będzie też również dobrze wyglądało, bo nie będzie miało czasu na to, aby odrobić zaległości, do których ty doprowadzisz podczas treningu, do którego ten organizm najprawdopodobniej nie będzie przygotowany. Więc to jest kolejny problem. A następną rzeczą, która sprawia, że tak naprawdę nawet gdy robisz wszystko dobrze, o czym dzisiaj dotychczas powiedziałem, ale nie wykonasz tej ostatniej rzeczy, to tak naprawdę prawdopodobnie twój sukces będzie albo bardzo ograniczony, albo znikomy. Tą rzeczą jest poddawanie się przy pierwszych oznakach trudności lub wszelkiego rodzaju niepowodzeń. I to jest naprawdę duży problem, zarówno w skali takiej mikro, jak i makro, czyli powiedzmy sobie na konkretnym treningu, ale również i długofalowym podejściu, ponieważ jeżeli na każdym treningu odpuszczasz tuż po tym, jak zaczynasz się zbyt mocno czuć zmęczony, jak zaczyna doskwierać Ci właśnie jakiś delikatny ból mięśniowy związany z wysiłkiem, nie mówię tutaj o formach różnego rodzaju potencjalnie uszkodzeń, które mogłyby prowadzić do kontuzji, których raczej prawdopodobnie najlepiej byłoby unikać, zdecydowanie raczej nieprawdopodobnie, to wszelkiego rodzaju takie podejście, że oszczędzam się, powoduje, że Twój sukces też będzie znikomy. Nawet jak cała reszta w miarę nieźle sobie działasz, otwarty jesteś na zmiany, szukasz tych nowych rozwiązań, rozmawiasz z innymi trenerami, z ludźmi, którzy trenują, szukasz tych niby sposobów i nawet nie jesteś aż tak mocno nastawiony na sukces w krótkoterminowym czasie, to długoterminowo takie oszczędzanie się na każdym treningu Nie przykładanie się, bo być może nie tylko samo oszczędzanie się, ale właśnie nie poświęcanie pełni się, nie oddawanie treningowi i nie robienie tego z pełnym takim zaangażowaniem powoduje, że twój sukces będzie po prostu albo znacznie odleglejszy, albo nigdy nie uda ci się do niego dotrzeć, bo będziesz ciągle zbyt mało popychać się do tego stanu, w którym rzeczywiście wchodzimy na tak zwane duże obroty i zaczynają się prawdziwe przemiany tworzyć. Tak samo jest w skali tej długofalowej, o której mówiłem. Osoby, które często zakładają sobie, że coś osiągną, mają takie założenie, że powinno to się zdarzyć w x jednostce czasu, czyli dajmy na to, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, ile by to nie było i załóżmy, że zaangażowane są w ten proces, nie za bardzo, to dodatkowo nastawienie ich jest nieadekwatne do właśnie zaangażowania i napotykają pewnego rodzaju ścianę, bo okazuje się, że po miesiącu, dwóch wcale nie jest tak dużo lepiej, jak sobie to wyobrażali, no aczkolwiek była to tylko i wyłącznie ich jakaś prawdopodobnie nieuzasadniona właśnie wyobraźnia. No i musimy tutaj sobie przyznać, że trening jest takim trochę procesem niewdzięcznym, bo efekty są bardziej widoczne właśnie dopiero po wielu tygodniach, miesiącach, a najczęściej latach i wiele osób zbyt szybko poddaje się, myśląc o tym wszystkim jako takiej krótkoterminowej przygodzie, która ma doprowadzić do pewnego stanu i wówczas, gdy dotrą do tego momentu, to jesteśmy w stanie przestać to robić. Niestety wiadomość taka jest, że jeżeli chcemy być zdrowi, dobrze wyglądać przez całe życie, no to tak naprawdę ta praca nas czeka przez całe życie, bo inaczej, jeżeli porównując to właśnie tak jak ja lubię do na przykład mycia zębów, chcielibyśmy wyleczyć sobie stan uzębienia, który dajmy na to na dzień dzisiejszy jest niezbyt dobry, no to nawet jeżeli dentysta nam pomoże w tym wszystkim przez miesiąc, dwa, wszystko doprowadzimy do normy, to jeżeli nie będziemy dalej sobie dbać o ten nasze uzębienie, no to będziemy jednak znowu mieć problemy w krótkim pewnie czasie, kilku, kilkunastu miesięcy, nawet mimo tego, że wszystko było super przez pewien czas. Więc musimy tutaj pamiętać o tym, żeby nie poddawać się. No i też taka ostatnia rzecz, którą dzisiaj chcę poruszyć, czyli wszelkiego rodzaju unikanie sytuacji, w której nowe działania z twojej strony, które mają prowadzić w dobrym kierunku, zaczynają wymagać pewnego rodzaju nakładów nie tylko już czasowych, ale również finansowych i wiele osób stara się jakby odwracać tutaj troszeczkę od tego, traktując tą pracę nad zdrowiem swoim jako koszt, a nie inwestycję w siebie. I to jest moim zdaniem bardzo duży błąd, ponieważ oszczędzając w ten sposób i wiedząc dobrze, że chcemy coś osiągnąć, ale no dotychczas nie byliśmy w stanie tego zrobić sami, szukając pomocy ze strony innych, musimy mieć pewnego rodzaju wydatek, czy to będzie czasowy właśnie, czy finansowy, który zmotywuje nas do tego, aby w pełni efektywnie wykorzystać to. I oczywiście wiele jesteśmy zrobić w stanie samodzielnie, jednak w dzisiejszych czasach coraz więcej osób ma z tym kłopot, żeby poradzić sobie z zbyt wieloma tematami. Nie możemy być przecież ekspertami w każdej dziedzinie. Jeżeli ktoś jest prawnikiem, to niech skupi się na tym, aby zajmować się prawem, zarabiać duże pieniądze dzięki temu, a poświęcić swoje ciało, swoje zdrowie specjaliście, który zajmuje się właśnie tym tematem. Takie jest moje podejście. Jeżeli chciałbym się wszystkim zajmować, nie starczy mi najzwyczajniej na to wszystko czasu. Jeżeli jednak nie posiadam odpowiednich nakładów na to, żeby zatrudnić trenera personalnego, no to oczywiście są równie dobrym sposobem zajęcia grupowe, które znacznie mniej kosztują, A w przypadkach wielu równie dobrze się sprawdzają. Tak więc nie ma tutaj jakichś wymówek. Często będzie tak, że po jakimś czasie warto też będzie zająć się swoim odżywianiem. Mi się wydaje, że nawet raczej bardziej sensowne byłoby tutaj podejście, żeby to był na samym początku współpracy temat, który będzie numerem 1, ponieważ daje on moim zdaniem największy zwrot z inwestycji, bo nawet gdy zaczniemy trenować, ale nie dokonamy, i to moim zdaniem pod okiem specjalisty jest najlepiej zrobić, bo wówczas unikniemy wielu błędów, które są potencjalnie dużo bardziej groźne niż w przypadku treningu, jeżeli chodzi o właśnie manewrowanie wokoło różnych systemów żywieniowych. To jeśli zrobimy to na początku, pozbędziemy się szybciej zbędnych kilogramów, będzie nam łatwiej się poruszać, bezpieczniej dzięki temu, dzięki czemu właśnie unikniemy pewnego rodzaju narażania się na sytuacje, w których moglibyśmy na przykład dorobić się kontuzji czy jakiegoś innego urazu. Tak więc zawsze swoje zdrowie traktuj jako inwestycję, bo każda złotówka zainwestowana dzisiaj, nie dość, że będzie warta znacznie mniej przez samą inflację i upływ czasu za 10-20 lat, to dodatkowo, gdybyś nawet ją odłożył, to nie oszczędzisz aż tyle, ile zaoszczędzisz przez to, że nie wydasz wówczas za te x lat, 10 czy 20, na przykład właśnie na leki, które będą na pewno droższe, na lekarzy, których ceny też pójdą w górę, no i nikt nie zastąpi Ci też tego, co nie ma żadnej ceny, czyli wartości, jaką daje poczucie, że masz tą sprawność, że jesteś człowiekiem, który może sobie dzisiaj zadecydować, że okej, mam wolny czas, jest weekend, lecę sobie w górki pobiegać, czy podźwigam sobie ciężary właśnie w jakimś klubie, gdzie tak naprawdę już po jakimś dłuższym czasie możesz radzić sobie całkowicie samodzielnie. Oczywiście, jeżeli potrzebujesz sprawnego trenera, który też Ci zaprogramuje te treningi, to czemu nie, ale dużo łatwiej wówczas polegać na własnym organizmie i mieć tą satysfakcję przez długie, długie lata, że jesteśmy niejako ubezpieczeni od wszelkiego rodzaju niebezpieczeństw, które wynikają z tego, że gdy nasze ciało jest słabe, gdy nasze zdrowie jest niepewne, no to w każdej chwili tak naprawdę możemy sobie byle jakąś pierdołą zrobić dużą krzywdę, która sprawi, że nagle wydatki lawinowo zaczną wzrastać. Załóżmy, jakakolwiek choroba poważniejsza, to jest już nie są małe kwoty, gdy nagle okazuje się, że musimy zacząć wykonywać całą serię różnego rodzaju badań, różnego rodzaju wizyt lekarskich, rezonansów itd., itd. Nie chcę tutaj oczywiście nikogo straszyć, bo to nie o to chodzi, ale doskonale wiemy, że w dzisiejszych czasach to jest cała fala, większość ludzi całe życie sobie pogrywa w taką dość niebezpieczną grę, którą moim zdaniem jest jak rosyjska ruletka, z tym, że ten nabój któregoś dnia wystrzeli na pewno, ponieważ no, żyjąc 50-60 lat, korzystamy z tego organizmu. Te choroby, o których mówię, czyli nie wiem, typowe miażdżyca, cukrzyca, takie nowożytne choroby, których kiedyś dawno, dawno temu nie było na taką dużą skalę, one po prostu są taką tykającą bombą, która w nas gdzieś tam powstaje i jeżeli nie odżywiamy się dobrze, nie ruszamy się zbyt wiele, nie jesteśmy zbyt sprawni, to prędzej czy później prawdopodobnie trafimy do jakiegoś lekarza, który orzeknie nieco smutnym głosem, że jesteśmy w sytuacji, w której albo już bardzo blisko, albo nagle nic z tego nizowego okazuje się, że mamy właśnie taką chorobę. No i już jest niestety za późno, bo czasu niestety nie da się cofnąć i pracując nawet wówczas, czy to z trenerem, czy zmieniając dietę, Te efekty będą znacząco niższe. Tak więc, aby uniknąć tych wszystkich problemów, polecam skupić się na tym, żeby właśnie zaakceptować to, że pierwszy moment będzie trudny, ale musimy dużo pozmieniać. Szukać tych rozwiązań, nie myśleć o problemach, tylko o tym, jak załagodzić sytuację, otworzyć się na innych, zobaczyć, co mówią ludzie, którzy dużo więcej wiedzą, którzy mają lepsze doświadczenie, potraktować nasze ciało jako największy skarb, który będzie płacił Ci tak samo, jak Ty zainwestujesz w niego, no i nie poddawać się, a także podłożyć pewną kwotę sobie na tego typu działania miesięcznie, żeby mieć pewność, że ta inwestycja będzie się zwracać przez długie lata. I kończąc, liczę na to, że ten odcinek pomoże zbliżyć Ci się do osiągnięcia lepszego zrozumienia samego siebie, a także pozwoli osiągnąć choć odrobinę więcej niż dotychczas w tym temacie. Jeśli masz jednak pytania, śmiało wyślij mi maila, na każdego odpowiem. Mój adres to lukasz@silazdrowia.com. Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Po więcej zapraszam na stronę siłazdrowia.com. Do usłyszenia!
Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?